Otwieram ten już wiralowy zestaw Pheym w kolaboracji z Local Heroes. Najbardziej jestem ciekawa tej mgiełki, ponieważ nie jest ona dostępna standardowo w sprzedaży. Tak on się prezentuje w całości. Tutaj mamy pokazany cały zestaw. Dobra, tutaj mamy kosmetyki. A tutaj jest ta torebka burgundowa. Nie no, przepiękna, przepiękna jest. Dobra, przechodzimy do tego, co nas najbardziej interesuje. Ale ładny błyszczyk. Widzę, że ma tutaj takie coś, dzięki czemu będzie można to przywiesić. Na przykład do torebki. Perfumy, ja już je znam i mam, tylko jak jeszcze były w poprzednim opakowaniu, ale i tak mega się cieszę, bo to jest mój ulubiony zapach. No i coś, co jak zobaczyłam, to od razu wiedziałam, że chcę to mieć, czyli ta mgiełka. Kocham kolor czerwony i burgundowy i wszystko co wiśniowe, więc nie mogłam jej nie mieć, po prostu nie mogłam. Byłabym sobą, jakbym od razu nie sprawdziła tego zapachu. On mi się z czymś kojarzy. Pamiętacie, jak w dzieciństwie były takie gumki do mazania na przykład w kształcie lizaków i one miały taki intensywny zapach. To mi się to kojarzy z dzieciństwem. Taki cukierkowy zapach. Spodziewałam się czegoś innego, ale zobaczmy na skórze jeszcze. Ej, na skórze to pachnie dużo, dużo lepiej. Tak, czuć tą wiśnię i ja czuję taki lekko męski zapach. Przetestujmy sobie jeszcze ten błyszczyk. Czy tą pomadkę. Uuu. Okej, czyli ona daje taki półtransparentny efekt faktycznie. Ja zobaczę, czy coś tutaj mam. No dobra. To pali! Boże, jak to pali! To miało palić? No ale kolor mi się bardzo podoba. Jest taki delikatny, podkreślający kolor ust. Jestem na tak. Także lećcie teraz, póki jest jeszcze za 119,99, bo ja chyba wzięłam ostatnią sztukę w moim Rossmannie.